Najbardziej podczas tego szkolenia spodobało mi się to, że mogliśmy od początku przygotować materiały kompozytowe, następnie samodzielnie je uszkodzić, a na koniec naprawić. Oraz to, że nasze przygotowane próbki mogliśmy je poddać badaniom wytrzymałościowym w profesjonalnych maszynach. Wiedza, którą wyniosę z tego szkolenia, pomoże mi w zdobywaniu doświadczenia naukowego, w tym w przeprowadzeniu badań do mojego doktoratu, który wiąże się właśnie z naprawami struktur lotniczych za pomocą materiałów kompozytowych. Instytut Lotnictwa wybraliśmy ze względu na jego profesjonalizm, ponieważ w konferencjach, w których brałam udział, spotkałam się z przedstawicielami właśnie tego instytutu i wykazali się wielką wiedzą i łatwością w przekazywaniu tej wiedzy innym. Uważam, że te szkolenia mogą być najbardziej przydatne dla młodych naukowców lub osób, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę z materiałami kompozytowymi i się rozwijać w tym kierunku, ze względu na to, że to szkolenie miało i aspekty takie eksperymentalne i techniczne oraz teoretyczne. To szkolenie poleciłabym ze względu na wysoki poziom przekazywania wiedzy oraz aspekt taki, że wykorzystywane są tutaj najnowocześniejsze technologie, które nie dla każdego są dostępne w każdej firmie i jest tutaj możliwość poznania ich z ekspertami. Wrażenia, które wyniosę z tego szkolenia, są bardzo pozytywne, ponieważ nie dosyć, że każdy początek zajęć był rozpoczęty przez wykład teoretyczny, to również podczas części eksperymentalnej mieliśmy dowolność i mogliśmy przeprowadzać próby, różne metody napraw na tych materiałach i również mogliśmy nie zawsze poprawnie je wykonać, a później przeanalizować, co wykonaliśmy źle, żeby w przyszłości móc się poprawić.